Witajcie kochani, dzień dobry. Dzisiaj dzień 14 naszej podróży 30 dni z jogą w domu. Tytuł dzisiejszego odcinka, dzisiejszej sekwencji to wzrastanie. Wzrastanie, czyli jak to wszystko, co do tej pory zrobiliśmy, na nas wpływa, jak w tym budujemy się, jak w tym właśnie wzrastamy. Czyli być może czujemy nowy przypływ sił, energii, a może wręcz przeciwnie. Ale w tym wzrastaniu zawsze są takie momenty takiego zwolnienia, więc jeżeli je wyczuwamy, że mamy potrzebę, żeby troszkę mniej, spokojniej, no to reagujmy na to zawsze. Zawsze organizm nam mówi, zawsze ciało do nas przemawia, co będzie dla nas najlepsze. Więc rozpoznajmy to, spróbujmy to rozpoznać. Chwilkę zamknijmy oczy na moment, żeby złapać kontakt ze swoim oddechem, żeby poczuć, jak oddychamy, poczuć nasz wdech, poczuć nasz wydech. I wstańmy, przejdźmy do pozycji stojącej. Zróbmy sobie pozycję potężny, czyli wyciągamy się w górę i schodzimy w dół, rozciągając się. Dłonie w jedną stronę, biodra, pośladki w drugą. Teraz łączymy dłonie, przenosimy lewy łokieć za prawe udo i pomalutku lewa noga do tyłu. Tak, żeby być w skręcie. Odpychamy się łokciem od kolana, od uda. Mocna noga z tyłu. A teraz klękamy. Prawa dłoń wędruje z tyłu na kość ogonowo-krzyżową i na chwilkę tu opieramy się dłonią o policzek, puszczamy biodra luźno, swobodnie. Sprawdźmy, czy nogę z tyłu możemy ugiąć, dotknąć. Opuszczamy. Jeszcze raz.
Mam. I opuszczamy. I wystarczy. I teraz można oczywiście skorzystać z kostki, jeżeli potrzebujemy. Wdech, wyciągamy się z wydechem, odpychamy się stopą, sprawdzamy, czy cały czas stopa może być przyklejona do maty, prostując nogę w kolanie. I wdech do przodu, wydech w tył, wdech do przodu i teraz wydech, stopa flex. I sprawdźmy, czy możemy przejść na prawą stronę dłońmi. I teraz lewą dłonią łapię sobie za prawe ramię, uginam lekko łokieć i przechylam się, skręcam jakby na prawą stronę, tam do tyłu. Pięta mocno wbita w matę. I wystarczy. I teraz podwijam palce nogi z tyłu. Troszkę przesunę się do przodu. Schodzę w dół, w dół, w dół. Siadam pośladkiem na piętę, jeżeli to jest oczywiście możliwe. Pracujemy trochę ze stopą, z palcami stóp. Dobrze im to zrobi. I teraz odpychamy się. Powoli przenosimy do siadu. I lewa stopa jest na macie, prawa noga wyprostowana. I skręcamy się prawą ręką. Klasyczny skręt. Wdech, a z wydechem na prawą stronę. I znowu wdech i wydech na prawą stronę. I ostatni raz. Wdech i wydech na prawo. I teraz tą prawą nogę lekko uginamy w kolanie. Łapiemy dłonią za zewnętrzną krawędź. Prawa ręka za matą mocno odpycha się. Prostujemy nogę, odpychamy się i unosimy pośladek. I powrót. I teraz, jeżeli jest to możliwe, przenosimy lewą nogę za prawe udo. Jeżeli nie, to zostajemy w tej pozycji. Jeżeli to jest możliwe, skręcamy się, pogłębiając go. I znowu wdech i z wydechem schodzimy w dół. I skręt, wdech i wydech, schodzimy w dół. I ostatni raz. I wydech. I spróbujmy powtórzyć. Uginamy nogę, łapiemy dłonią za zewnętrzną krawędź. Schodzimy nisko w dół, unosimy nogę, prostując ją w kolanie, odpychamy się dłonią i przechodzimy do takiego skrętu, noga wyprostowana. I wystarczy. O, Norbi tu przyszedł do mnie.
I powolutku obydwie nogi ugięte. Przechodzimy do przodu, do przodu, do przodu. Prawa noga ugięta w kolanie. I teraz lewą nogę przenosimy sobie na udo. I chwila odpoczynku. I wystarczy. I teraz lewa noga do tyłu, do tyłu, do tyłu. Ręce do tyłu. Rozciągamy się w pozycji. I dłonie na matę. I lewa noga od tyłu za prawą. Mamy skrzyżowane nogi. I teraz wdech, uginamy nogi w kolanach, z wydechem prostujemy. Wdech, uginamy, wydech, prostujemy. Wdech, uginamy i wydech, prostujemy. I na chwilkę na prawą stronę. I wystarczy. I wychodzimy w górę, w górę, w górę, w górę. Łapiemy sobie lewą dłonią za prawy nadgarstek i przechodzimy na lewą stronę. Cały prawy bok nam się rozciąga. Cały prawy bok nam się rozciąga. I wystarczy. I teraz jesteśmy na lewej nodze. Ja się zmienię tutaj. Jesteśmy na lewej nodze. Wchodzimy jak do potężnego i prostujemy nogę. Uginamy. No idź, Norbi, idź. Prostujemy. Uginamy. I prostujemy. Uginamy. Schodzimy w dół. Teraz prawy łokieć za lewe udo. I prawą nogą powoli do tyłu, do tyłu, do tyłu. I jesteśmy w skręcie na drugą stronę. Mocna noga z tyłu. Odpychamy się łokciem od uda. A teraz klękamy. Grzbiet stopy z tyłu na macie, lewa ręka z tyłu i chwila odpoczynku. Opieramy się na dłoni policzkiem. I możemy sprawdzić, czy nogę z tyłu można ugiąć i ją dotknąć. I możemy rozluźnić. I jeszcze raz.
I możemy rozluźnić. I wystarczy. I teraz wdech, wyciągamy się, wydech, prostujemy nogę. Jeżeli się da, wdech i wydech, cała stopa na macie. I wdech i stopa flex. I teraz przenosimy dłonie na lewą stronę. Skręcamy się, skręcamy i prawą dłonią za ramię. I możemy jeszcze bardziej pogłębić, przechodząc jakby w tamtą stronę do tyłu. Stopa flex i wystarczy. I podwijamy palce nogi z tyłu. Teraz przechodzimy pośladkiem na piętę i trochę pracujemy ze stopą, z palcami. Bodźcujemy sobie te palce. Może to być dość takie niewygodne, dość niewygodna pozycja. Palce tutaj mocno muszą pracować, ale to im dobrze zrobi. I uwaga, dłońmi odpychamy się i powolutku do tyłu, do tyłu, do tyłu siadamy. I mamy prawą stopę teraz na macie. Przyciągamy się. Lewa stopa flex. I klasyczny skręt, wdech, a z wydechem schodzimy sobie w dół. I znowu wdech. I z wydechem w dół, w takim skręcie. I wdech. I wydech. I teraz lekko uginamy nogę. Cyk. Prawą dłonią za zewnętrzną krawędź prostujemy nogę. Teraz lewą dłonią odpychamy się, unosimy pośladek. Jesteśmy w takim skręcie. I wystarczy. I albo zostajemy i powtórzymy tak samo, albo przenosimy nogę na drugą stronę. Za udo, na zewnątrz uda. Stopa lewa flex. I znowu skręcamy się i pięknie w górę wdech i z wydechem rozluźnienie w skręcie. I jeszcze raz wdech, wyciągnięcie i wydech w skręcie. I ostatni raz wdech i wydech. No i teraz uwaga, spróbujemy. Lekko podnosimy nogę, łapiemy dłonią za zewnętrzną krawędź. Schodzimy w dół, unosimy nogę, odpychamy się i schodzimy. Taki wariant skrętu z uniesioną nogą i wystarczy, super. Super, super. Obydwie nogi ugięte. Powolutku przechodzimy do przodu.
I w górę. Lewa noga ugięta i teraz zobaczymy, jak nam pójdzie na drugą stronę. Stopę prawą dajemy na udo. Opieramy się. Chwilę odpoczywamy. Prawa dłoń z tyłu na odcinku tutaj lędźwiowo-krzyżowym. I wystarczy. I teraz prawa noga do tyłu, ręce do tyłu. Schodzę do kwiatów. O. I dłonie na matę. I prawa noga z tyłu za lewą. I wdech. I z wydechem uginamy, rozluźniamy. Wdech. I z wydechem uginamy. Wdech. I wydech. I wychodzimy w górę, w górę, w górę, w górę. I teraz łapiemy prawą dłonią, lewą dłonią za prawy nadgarstek i do lewego boku, do lewego boku rozciągamy, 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 rozciągamy. I wystarczy. Ręce zostają w górze i jesteśmy na ugiętych obydwu nogach. Lewa jest w powietrzu. Jesteśmy jak w pozycji potężny. Prostujemy nogę, uginamy. Prostujemy, uginamy. I jeszcze raz prostujemy, uginamy do potężnego. Obydwie nogi mocno pracują. I w górę wdech i wydech. I na chwileczkę zamykamy oczy. Dłonie w pozycji modlitewnej, delikatnie na siebie napierają. Głębokie wdechy i wydechy. Regulujemy oddech do naturalnego. Obserwujemy, jak wzrastamy dzięki tej praktyce, tym ćwiczeniom. Zawsze pamiętajmy o korzyściach, jakie czujemy dla siebie z każdej praktyki. Jeżeli odczuwacie z tej praktyki, którą ja prowadzę, bardzo się cieszę, ale z każdej innej, gdziekolwiek poczujecie korzyść, zawsze warto być jej świadomym tego, jak wzrastamy sami ze sobą. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was na kolejny odcinek i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia.